W kolejnym zestawie jest cień firmy My Secret, który odkryłam w drogerii Natura. Te potrójne cienie niezbyt mnie zachwyciły, ponieważ <clears throat> nakładając je pędzelkiem czy właśnie aplikatorem, jakoś ciężko w ogóle jest je nanieść na oko. W ten sposób się prezentują. Jakąś mam ogromną do nich trudność. Ale za to pojedyncze cienie tej firmy stały się moimi ulubieńcami. Między innymi cień w odcieniu jasnego różu, pięknie się prezentujący na oku. Cień w takiej ekri jasno-kremowej poświecie. Jeden z moich ulubionych cieni. Również nie pamiętam skąd ten i gdzie ten cień zakupiłam. Taki brązowo z drobinkami złota, ale też do makijażu, do wykończenia makijażu sprawdza się bardzo dobrze. O, jeszcze zawieruszyła się tu paletka firmy Avon. Mamy tutaj cienie w kolorze różu i ten, o, właśnie, <laughs> moja przypadłość. I ten mm, w kolorze brązu, on również wpada w taki fiolet, ma takie drobinki właśnie fioletowe, przez co pasuje do tej paletki. O, o. Cienie firmy Deborah w czerwonym wieczku na walentynki od mojego męża, gdzie dostałam. A w środku przepiękne dwa kochające się żółwiki, których łączy serce. Są to cienie nierewelacyjne, ale dosyć przyjemne. Ta barwa nie jest zbyt intensywna, wszystkie jakby się ze sobą zlewały. Ładnie wyglądające i ładne pudełeczko. I ostatnio mi sprezentowana paletka w takich wiosennych, intensywnych kolorach. Jeszcze nie testowana, zobaczymy jak się sprawdzą. Jak sami widzicie, od żółci po y, zielenie, niebieskie, fiolety. Inspirujące kolory, pomarańcze. O, może jeszcze ten. Cała gama barw, tęcze można z nich stworzyć. I na koniec moje ulubieńcy.
Są to, jest to paletka cierni firmy Izydora, z którymi nie rozstaję się ani na chwilę. Mocno napigmentowane, pięknie błyszczące i rewelacyjnie wyglądające na oku. W moim przypadku sprawdziły, sprawdziły się po prostu na dwieście procent w kolorze jasnego kremu, brązu i intensywnej czekoladki. Są naprawdę rewelacyjne i oko w ich wykonaniu to jest sama przyjemność. Z moich cieni to byłoby wszystko. Na zakończenie tego filmiku i na przywitanie wiosny chciałabym Wam pokazać prezent, który dostałam od swojego synka. Tadam! Wyrósł nam tutaj pierwszy wiosenny kwiatuszek w doniczce. Przemiły prezent na początek dnia. A żeby życzyć Wam również kolorowych dni pełnych radości, na zakończenie taririri, kolorowe brązoletki niech Wam rozświetlają tak jak one, niech rozświetla się Wam kolorowo każdy dzień Waszego życia. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!